Hej, hej, tu Mixley. Witajcie w pierwszym odcinku z nowej kampanii w ratowaniu świata. Tym razem jest to powtórka hitu ekranu, czyli kampanii, która już kiedyś była i się zaczyna.
Ray, robimy coś w temacie tego meteorytu? Ray? No dobra, w takim razie...
<clears throat> Witaj, to ja, Lok, ten drugi, drugi robot. Oto mój nowy, bogaty, głęboki, donośny głos. Prosto z nagrania.
Super sprawa, naprawdę ci gratuluję. Od czasu lądowania komety wszyscy zrobili się jacyś nerwowi. Lepiej zbierzmy parę odłamków do analizy.
Jasne. Oto skała z kosmosu.
To gdzie jest Ray?
To ściśle tajne. Jeśli ci powiem, będę musiał cię zabić. Ale tak między nami. Poszła badać krater.
Chyba nie zamierzasz mnie teraz zabić, co?
No, nie wiem. Przepraszam, to mój pierwszy dzień.
Rozumiem, trema w nowej pracy. Wróćmy do szukania tych odłamków meteorytu. Nie przydałyby się nam jakieś kombinezony ochronne czy coś podobnego?
Pewnie.
Ale nie mamy żadnych na stanie, co?
Mamy. Ale są na górnej półce, a mi nie wolno sięgać samemu na górną półkę.
E, no dobra.
Coś czuję, że to będzie epicki wątek fabularny. Możemy nie zdążyć w jednej misji. Widzicie, że jedenaście trzeba tego zrobić. Yy, trzeba jedenaście odłamków znaleźć. Też niestety nie mam przyjaciół do pomocy. Nikt nie dołączył. A że mało osób, która w ratowanie świata. Nie wiem, czy ostatnimi czasy się to zmieniło. O, ale już dołączyli, no widzicie. Proszę was, poczekajcie chwilę. Szybkie ustawienia. Szybko dźwięk. Czat głosowy wyciszę. Żebyście przypadkiem nie słyszeli kolegi naszego. A my zbieramy kolejny meteoryt.
Co za zagadkowa tajemnica. Podróżnik wprost z niezbadanych ciemności przestrzeni kosmicznej.
Lok, co ty właściwie robisz?
Podtrzymuję rozmowę.
Tam jest!
I siup. Ło, za daleko. Będziemy szukali ich. Jeśli przejdę całą mapę i nie będzie, no to zakończymy odcinek i po prostu dam wam, yy, po prostu wrzucę wam kolejny z tej samej misji, w którym już wszystko zdobędę. No bo to nie ma sensu, żeby... Znaczy nie chce mi się po prostu robić, żeby wycinać te odcinki i potem je złączać. Uwierzcie mi, jeśli odcinek nagrywam na PlayStation, tak jak ja to robię, no to naprawdę trudno, żeby najpierw obciąć, a potem trzeba to jest przez U S B na przykład. Ojejciu, jak dużo tam było automatów. Czego to tak dużo tu jest? Pewnie automaty do gier, czyli moja misja dzienna, oczywiście ją sobie wykonam. To sobie wykonam. No tak. Przepraszam was, że teraz zajmuję się misjami moimi dziennymi, ale są one ważne. Bardzo ważne. Skąd tyle ludu tutaj? Uspokójcie się. Proszę się uspokoić. Dziękuję. Proszę się uspokoi. No śmiało, otwierajcie. Elo, elo. Elo, elo. Dobra. Miejmy nadzieję, że możemy wrócić już do... Nie to. O. No, jeszcze musimy... osiem. A nie zapowiada się na to, żeby tu gdzieś były. Jeszcze druga sprawa, że nie zdążę zbudować.
Do dzieła! Chyba wiesz, co robić.
To jest największy problem chyba. Mamy kolejny odłamek. Tak super. Dawać go, jedziemy dalej.
Mówili, że to tylko kometa. Mówili, że nie ma się czego obawiać.
I?
I nic. Tak tylko powtarzam, co mi mówili, dla wiadomości.
Tam jest!
Mamy pięć, czyli prawdopodobnie
Z bezkresnego nieba, we współpracy z wytwórnią Układu Słonecznego, przybywa kometa.
jest kolejna.
Mamy jakieś info o tym, kiedy Ray wraca?
Nie,
Kolejny obóz, ajajaj. Szybko sobie zga... Tutaj nie ma. Coś jest w środku, nie wiem co to.
Mm, mam.
Aha, zabawki.
Ej, jakim sposobem słyszę Ray, skoro jej tu nie ma?
Co to są za zabawki, to ja nie wiem.
bo ona nagrywa wszystko z wyprzedzeniem. Miałem nikomu tego nie mówić. Proszę, nie powtarzaj tego.
Pomocy, atakują mnie.
Mógłbyś narobić mi kłopotów.
Ech, jasne.
Dziękuję za współpracę. I szukamy dalej. Czy to będzie jeszcze jakiś meteoryt, czy ja nie zbadałem przypadkiem? O nie, jeszcze nie zbadałem całej mapy. No, ale jeszcze jest jeden. Już chciałem powiedzieć, że chyba nie będzie. Tylko teraz jakby łaskawie udało się. Dziękuję.
Gdybyście mieli odwiedzić tylko jeden odłamek meteorytu w tym sezonie, odwiedźcie ten konkretny, bo macie go w zasięgu ręki.
No. Mapa cała jest już dokładnie obleciana.
Jedna wieża gotowa.
Widzicie, na jedno, na jedną wieżę siedem, na jedną misję siedem odłamków udało się zyskać. A ja się z wami już żegnam. W następnym odcinku będziemy kończyli tę misję, więc to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, pa pa.